Cześć wszystkim, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie odwiedzam wasze pou, moi drodzy. Jak widzicie, sucharek już tutaj dobrze prosperuje, a my, słuchajcie, lecimy. Oczywiście wpisy sprawdzimy sobie, przyjaciele. Mam 720 lajków już, dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za te lajeczki. Sprawdźmy księgę gości. Widzę, że dużo osób się tutaj wpisuje. Bardzo mi jest miło i dziękuję wam z całego serca za te wpisy. Ja tymczasem będę właśnie odwiedzał wasze pou i przejdźmy do pierwszej osoby, słuchajcie. Jest to nick Sebastian Kwinczak, mój nick Dailer. Dailer. I będziemy odwiedzać, słuchajcie, poły, właśnie wasze poły. O właśnie, jest Dailer, 72 poziom. Moi drodzy, dużo osób prosi mnie, żebym nagrał na kanał Lego Ninjago Rush. Ten odcinek pojawił się, albo pojawi się dzisiaj, to jest 28, słuchajcie, marca, na kanale The Game Build, czyli gry Lego. Na tym kanale, moi drodzy, pojawi się właśnie, słuchajcie, właśnie ten odcinek z Lego Ninjago Rush, także zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrybowania tego kanału. To jest takie kompendium wiedzy o Lego, także zapraszam Was bardzo serdecznie, a my odwiedzamy tutaj naszego Dailera. Oczywiście leci łapeczka, likers, bardzo ładnie. Liza, proszę bardzo, jak się masz? Tutaj wpisik ode mnie, mój drogi. I teraz popatrzcie, bardzo fajnie wygląda pou Dailera. Myślę, że to jest coś fajnego, słuchajcie. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Ja jestem pod wrażeniem, słuchajcie. I teraz tak, zobaczmy, co tutaj ma. O, ma pieska, widzę. Domek na plaży, super. Podlejemy kwiatuszki. Dostaniemy jakąś monetę za to zapewne. O właśnie. Plac zabaw, jak zwykle zabawa z pontonem. To pasuje nawet do plaży, prawda? Deskorolka i wchodzimy teraz do środka. Moi drodzy, zobaczmy, co jest w domku. O proszę, kuchnia. Bardzo ładnie, słuchajcie, wygląda. Kuchnia tutaj Dailera. Tutaj mamy kolejną tapetę. Piłka plażowa do plażówki, z tego co widzę. Piłki plażowej, można się bawić, prawda? Na plaży, na plaży, pan Patryk się smaży. Słuchajcie. No i mamy laboratorium. Brrr, ale zimno. Pokój gier, taka tapetka. Tak wygląda sypialnia, studio i kuchnia. Tak wygląda właśnie Dailer, jego pou, moi drodzy. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Dailerze. Mój drogi, bardzo serdecznie pozdrawiam. I teraz kolejna osoba, Sebastian. To był Mikołaj Ożga. Szwager, Swager, tak się nazywa twój pou. No dobrze, to znajdźmy go.
Tutaj mamy Mikołaja Pou, S, W, A, G, twarda spacja, XD. Mam nadzieję, że będzie to działało. Dobra. Wow! 72 poziom, jaki tutaj właśnie pou jest lajeczek ode mnie, jest wpis. Jak się masz oczywiście. O proszę, proszę, jaki blink blink, tak się to nazywa, że pełno tutaj złota i tak dalej. Czapeczka, moi drodzy, fajnie to wygląda. Kraina taka, proszę, słodycze i tak dalej. Koteł też żółty, ładne kwiatuszki. I uwaga, pontonik, proszę bardzo, jest ok. Wejdźmy do środka, odwiedźmy dom. Wow, ale tutaj jest żółto. Patrzcie, jak wygląda jego pou fajnie. Wszystkie takie same tapety widzę. Widzę, że ci się podoba właśnie ten kolor taki złoty. Ładnie Swagger, bardzo mi się podoba. Piłka z FC Barceloną, fajnie. O, proszę. FC Barcelona, proszę bardzo. No i tak wygląda pou Mikołaja. Kolejny, Krystian Nowak. Dzisiaj odcinek będzie troszkę krótszy, moi drodzy, ale postaram się więcej waszych pou odwiedzić. Zobaczmy, co my tu mamy. Hej, przyjaciele, szukaj po nazwie. Zobaczymy, Krystian Nowak. Co my tu mamy? S, K, A, R, 7. Powinno się załadować. Udało się, pięknie. O proszę, jest lajeczek dla ciebie. 30 poziom. Oczywiście wpisujemy się do księgi gości. Fajnie to wygląda, taki policjant jakby, prawda? Też kraina taka z słodyczami, super. Jest i pieseł, taki żółty i ten, żółta głowa i taki brązowy tułów. Są kwiatuszki różnorakie, bardzo fajnie mi się to podoba. Mamy ponton, możemy zmienić na piłkę do nogi. Aj, kurka, dobrzy, dobrzy gracze są tutaj, widzę. O, ale bronią, no proszę, jest gol, w końcu poszło. Ładnie. Deskorolka też jakaś inna, wejdźmy może do środka, zobaczymy, co jest u Krystiana. O proszę, Krystian już się na święta przygotowuje. Oj, przepraszam, miskich, myślałem, że nie dałem ci lajka, a tu jest. Proszę bardzo, bałwanki, ładnie, takie świąteczne widzę tutaj. Przygotowujesz się już na grudzień, mój drogi. Też zbliżają się święta wielkanocne, za niedługo będą. A proszę, bardzo ładne tapetki, ta jest bardzo fajna. Bardzo mi się podoba, mój drogi. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No i przejdźmy do następnej osoby. Krakersik LPS. To nie mój wiek, ale dzięki, że odwiedziłeś mojego pou. Pozdrawiam. Nie ma sprawy, cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję, że mogłem odwiedzić waszego pou. Bardzo mi jest miło. Cieszę się, że jesteście, że mogę z wami pisać i odpowiadać na wasze komentarze, rozmawiać tak niebezpośrednio. Peksepe. Dziękuję za to, że mnie odwiedziłeś. Również ukłony dla was, cała przyjemność po mojej stronie.
Pan Bax, dzięki za odwiedzenie w nagrodę polubiłem twojego Facebooka. Dziękuję, panie Baxie. Ja was zachęcam właśnie do lajkowania na Facebooczka, moi drodzy, bo to też będziecie na bieżąco z tym, co tworzę, co robię. No i do lajkowania filmików. Im więcej łapek w górę, tym częściej, tym bardziej mi się chce i wiem, że to, co robię, wam się podoba i też dzięki temu mnie to mobilizuje, prawda, jak jest więcej łapek do robienia tych filmów. Mikołaj Ożga. A to już odwiedziłem cię, Mikołaju. Teraz mamy Mikołaj Schumann. Mój pou to X, X LOL L P P. Pozdro i łap lajka. Dziękuję, łapeczka jest złapana. Dziękuję do góry. Dziękuję bardzo i pozdrawiam cię również. No to co? Odwiedzamy cię w takim razie. Po nazwie, trudna nazwa X L O L P. Mam nadzieję, że to zadziała. Chyba cię znalazłem. Proszę bardzo, jest lajeczek z mojej strony. Nowa wiadomość, jak się masz? Oczywiście 94 poziom, bardzo ładnie. Chyba największy z tych, które w dzisiejszym odcinku odwiedzam z pou. Bardzo ładnie. Taki gentleman, proszę. Tutaj zobaczmy, jest piesełek, są kwiatuszki. Teraz bramka. Fajna piłeczka swoją drogą. Czy uda mi się? Proszę bardzo, jest golik. Deskorolka fajne kolory ma. Wejdźmy do środka. Uuu, jaka tapeta, ciekawe. Łazienka, laboratorium, pokój gier, sypialnia, uuu, fajna tapeta. Studio tak wygląda, kuchnia. Super, mój drogi, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. I piłeczka fajna do zabawy. Du, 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 du. Fajnie to wygląda, prawda? Myślę, że wam się to również w sumie też podoba, moi drodzy. No dobrze. Tak wygląda X Lolo P, Pou Mikołaja. Bardzo serdecznie cię pozdrawiam, mój drogi. No dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. Mateusz Siemiński, łap łapkę i mój pou to siema YouTube. Dzięki za łapeczkę, dziękuję za każdą łapkę. No to co, odwiedzimy cię w takim razie. Szukaj po nazwie, zobaczmy. Siema YouTube. No zobaczmy. O, jest. O, 47 poziom, ładnie. Jest lajek z mojej strony. Oczywiście od razu tutaj się wpisuję do twojej księgi gości. Fajnie wygląda twój pou, bardzo ładnie. Mamy pana Świnkę. Proszę, kwiatuszki. O, piłka Barcelony. Czy uda mi się trafić tym? Czemu to mi tak skręciło? O, jest, udało się. I czy jeszcze raz, proszę, dwie brameczki, jest deskoroleczka. Idziemy do domku tym razem, słuchajcie, bo ciekawe co jest, co się w tym domku tutaj kryje u pou. Fajna tapetka swoją drogą, słuchajcie. Bardzo fajna. Piłka Barcelony, łazienka, tak wygląda, laboratorium, pokój gier, sypialnia i studio, słuchajcie. Tak wygląda siema YouTube, pou, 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 pou Mateusza, moi drodzy.
Wychodzimy i zobaczymy, co tutaj dalej się nam będzie kryło, słuchajcie. Kogo możemy jeszcze, słuchajcie, tutaj odwiedzić, moi drodzy. Kogo ja tu mam? Niech spojrzę. Słuchajcie, Maciek Kubiak. Dzięki za odwiedzenie mojego POU. Nie ma sprawy, mój drogi. Polish Games, this is my world. Okej, no to teraz odwiedzimy sobie Polish Gamesa. Mój POU to Polish Creep. No dobrze, to w takim razie cię odwiedzimy, mój drogi. Zobaczymy, co my tu mamy. Polish Creep. No dobrze, to wchodzimy do ciebie. O proszę, jaki pirat. 51 poziom, jest łapeczka. Oj, kurka wodna, przepraszam, <laughs> ale pomyliły mi się POU. Jeszcze raz wędrujemy do ciebie. Ejku, co tu ma być? Wyjdźmy tu. Ale failik zaliczyłem, widzicie? Failiki są nawet w odcinku. Polish Creep. No dobrze, zobaczmy, co tu jest u Polisza. Jest Pirate. Chciałem się wpisać i zrobiłem misklika. 51 poziom, widzę flaga polska. Jest tutaj zajączek, są kwiatuszki. Ojejku. Jest, proszę bardzo. Jest, udało się i wchodzimy teraz do środka, moi drodzy. Do środeczka wchodzimy. Tutaj mamy kuchnię, jak widzicie. Łazienka. Laboratorium. O, tej tapety jeszcze nie widziałem. O, tu masz nóż samurajski chyba, jeżeli się nie mylę. Proszę bardzo, sypialnia, studio, moi drodzy, tak wygląda. I kuchnia, moi drodzy. No i tak wygląda Polish Creep, moi drodzy. I słuchajcie, myślę, że na tym zakończymy sobie. Dziękuję za te wszystkie wasze wpisy i prosiłbym was o to, żeby pod tym filmikiem w komentarzach znowu wpisywać nazwy swoich POU. Ja was bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby was odwiedzać. Łapki w górę, dziękuję i pozdrawiam was bardzo serdecznie oczywiście, pa, pa i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!